Wiadomo, że we włoskich Dolomitach najliczniejszą grupą zagranicznych narciarzy jest kto? Nie Rosjanie. Polacy.
Val di Sole, włoska Dolina Słońca, przyciąga wielu sympatyków białego szaleństwa. Doskonale przygotowane trasy, słoneczna pogoda gwarantują wypoczynek na najwyższym poziomie.
Cała sieć tras narciarskich zachodniego Trentino na jednym skipasie? Proszę bardzo. Szusować można w trzech dolinach wokół miejscowości Tonale, Pejo, Marileva Folgarida i Madonna di Campiglio. Gotowi na zjazd? Pomału. Zacznijmy od początku.
Kilka słów ode mnie na temat właściwego doboru butów narciarskich. W pierwszej kolejności musimy określić, w jakiej grupie narciarzy jesteśmy. Czy lubimy jazdę rekreacyjną, bądź też jesteśmy początkującymi, czy lubimy jazdę cały dzień na nartach, intensywnie zwiedzamy wszystkie stoki. I wreszcie trzecia grupa butów to buty dla tych, którzy lubią jeździć intensywnie przez 2-3 godziny, szybko. Pierwsze to buty dla początkujących i średnio zaawansowanych. Przede wszystkim najważniejsza rzecz w tych butach to wygoda. Druga grupa butów to buty dla zaawansowanych narciarzy, tych, którzy potrzebują precyzyjnego przenoszenia siły na krawędzie. I wreszcie trzecia grupa butów to buty dla tych, którzy lubią prędkość i potrzebują precyzyjnego przenoszenia sił ze stóp na narty. Najważniejsza rzecz to poprzymierzać but, bo jeśli w sklepie mamy wątpliwości odnośnie wygody, to na stoku na pewno będzie dużo gorzej.
Po odpowiednim doborze obuwia możemy udać się na stok. Rodzinom polecamy zwłaszcza ośrodki Madonna di Campiglio i Marileva Folgarida. Połowa nartostrad to trasy łatwe, idealne dla dzieci i początkujących.
Moniko, jesteś instruktorem jazdy na nartach i na desce. Od czego lepiej rozpocząć przygodę ze śniegiem?
Najlepiej zacząć od narciarstwa jednak, czyli właściwie wiek już, dziecko w wieku 3 lat jest w stanie podjąć pierwsze kroki na nartach. Natomiast snowboard dopiero 11 rok życia.
Często widzi się rodziny na stokach, ale też widzi się uczących rodziców swoje dzieci. Co myślisz o tym?
Tak, to w przeważającej większości to jest zła decyzja.
Region Trentino to świetne miejsce do nauki narciarstwa, ale i trasy znane z rowerowego Giro d'Italia. I właśnie stąd 27 lipca wystartuje jubileuszowy 70. Tour de Pologne. Na stokach Doliny Słońca Val di Sole dyrektor wyścigu Czesław Lang delektował się jazdą na nartach w towarzystwie mistrza świata w kolarstwie szosowym Moreno Argentina.
Czesławie, ty Włochy znasz jak własną kieszeń, jak Polskę. Dlaczego warto tutaj przyjeżdżać?
Włochy to jest jakby moja taka druga ojczyzna. Tutaj przyjechałem w latach 80., tutaj spotkałem fantastycznych ludzi, którzy mi wiele pomogli, wiele im zawdzięczam, ale przede wszystkim to, co ja cenię we Włoch, w tym narodzie, to jest to, że są fantastyczni ludzie. To są tacy ludzie, którzy nie szukają problemów, a rozwiązują te problemy. Oni są ciągle uśmiechnięci, ciągle życzliwi. Nie wiem, gdzieś się zgubiłeś, szukasz drogi, czy nie możesz trafić do hotelu, on wsiądzie z tobą, pojedzie, pokaże. No i tu myślę, że Polacy szczególnie, którzy mają podobną mentalność i taką podobny sposób bycia do Włochów, czują się dobrze.
Do rozpoczęcia sezonu rowerowego pozostała jeszcze chwila. Tymczasem cieszmy się białym puchem, który w Dolinie Słońca Val di Sole nabiera zupełnie innego wymiaru.
No i okazało się, że Czesław Lang, proszę Państwa, nie tylko na rowerze umie jeździć, ale także na nartach. W kuchni smaczna kuchnia.